Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny odcinek na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was, bo jak jest odcineczek, to zawsze jest konkurs, a Wy pamiętajcie, że jeśli chcecie konkursik wygrywać, musicie używać mojego kodu promocyjnego Esteban, który daje Ci 14% do wpłaty, no możesz wpłacić sobie każdą metodą płatności, tak jak tutaj widzicie. No i co? No i oglądajcie film do końca, łapę w górę, pamiętajcie, żeby mieć. I z góry Was przepraszam na początku, już na początku chcę Was przeprosić za te odgłosy w tle, ale akurat przestali wiercić i jest to jedyna okazja, gdzie ja tak naprawdę mogę zacząć nagrywać, bo mam teraz remonty robione balkonów i przez cały czas mam wiercone, mam stukane. Mam nadzieję, że tego jakoś głośno nie słychać na odcinkach. Też widzicie, jest godzina 13 aktualnie, a jest ciemno jak w dupie. <clears throat> Przez te rusztowania wszystkie. No ale dobra, mam nadzieję, że to Wam przeszkadzać nie będzie. My mamy dzisiaj zajebisty balans, bo mamy 16 tysięcy złotych. No i zaczniemy sobie od trzech szybkich kontrolków, ale takich na mega low procencie. Na mega low procencie dajemy sobie max min, mega low procent. Próbujemy zrobić Butterfly'a Tiger Tootha. Uwaga. 8, 7%. Trzy takie kontrole robimy. 9 stówek wydajemy na jednego. No, mamy duży budżet, więc możemy ryzykować. Pierwszy taki kontrol, 7%, to jakby taki butterfly siadł za 11 koła. No to było coś niesamowitego. No wiadomo, że to jest bardzo malutko i do 3 razy sztuka. Dawaj. No niestety, no niestety, ale no chciałem zaryzykować. Chciałem zaryzykować, bo jakby siadło, no to byłoby już naprawdę grubo. No niestety się nie udało, ale na spokojnie. My dzisiaj mamy naprawdę duży budżet i dzisiaj otwieramy same grube skrzyneczki. 5 skrzyneczek Supreme na start. Ładne dropy, ładne dropy naprawdę. No ale my możemy trafić coś lepszego zawsze, tak? No i już trafiamy. Falchion Tiger Tooth, no nie jest to droższe, ale jest w topce, więc spoko. Kolejne 5 otwieramy. Tutaj jest dużo naprawdę fajnych kosek, które mógłbym do ekwipunku przywitać, ale no niestety, o Jezus, tutaj tragicznie, tutaj tragicznie. No to jeszcze 5 sobie pykniemy, 1700 zł wydajemy za 5 skrzyneczek. Przy okazji nabijamy sobie golda. Oj, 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 dobra, zostawiamy tą skrzynkę i otworzymy sobie 5 skrzyneczek knife. Lecimy na totalnym grubasie. 3700 zł w tym momencie wydaje, więc zostawcie łapę w górę, widzowie, oglądajcie do końca. No i okej, no w sumie to tragedii jakiejś tam nie ma, tak mi się wydaje. Dobra, jeszcze 5, jeszcze 5 otwórzmy. No przydałoby się, kurde, coś kolorowego, nie? Coś ładnego, kolorowego. No okej, znowu nie jest źle, znowu...
Okej, narzekać nie będę. Narzekać nie będę i robimy sobie gruby kontrakt, bo dzisiaj 8,5 koła mamy? Oj, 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 no to nie, no to musimy odrobić i robimy od razu gruby kontrakt. Pukają mi tu, stukają, nie mogę się skupić, więc mam nadzieję, że kontrakt za 7 koła odda jakąś piękną nam teraz tutaj AWP-kę. Trzymajcie kciuki, AWP Meduza, Sport Glovesy, Wajsy, 7400, okej, okej, no dobra, nie ma tragedii, sprzedajemy to wszystko i próbujemy dalej. No te kontrolki, wiecie, też zabrały 3 koła na początek. O, no i znowu zaczęli wiercić. No to jest niesamowite, widzowie, to jest niesamowite. Mam nadzieję, że to jakoś nie wpływa na skupienie wasze na tym odcinku, no bo na moje niestety bardzo. Ja się nie umiem skupić po prostu, ale nie mam kiedy nagrywać, bo oni mi przez cały dzień wiercą. No i co? No i nie wiem, no nie wiem, no. I tak będzie codziennie, to jest w tym najgorsze. Ja muszę chyba w weekend nagrywać 100 odcinków. I uwaga, 5 skrzyneczek przygody, no niestety nie oddało. No to jeszcze 5. No na razie jest słabo. W poprzednim odcinku właśnie zrobiliśmy taki fajny proficik. Mamy nawajkę. Mamy nawajkę Fate, to jest dobry drop, 1300. W poprzednim odcinku właśnie zrobiliśmy taki fajny proficik. No więc w tym, no zobaczymy. Zobaczymy, jest znowu Falchion Fate tym razem za 1800. No ładnie, ładnie daje przygody skrzyneczka. Jedna z lepszych kosek tutaj wyleciała. W ogóle jedna z lepszych itemków w całej skrzynce. No tym razem nic, ale otwórzmy jeszcze 5 skipnięciem i uwaga, jest Bloodsport za 8 stówek, spoko. No to ostatnie 5 sobie pyknijmy. Emeczka, spoko. Uważam, że w porządku. No i zrobimy sobie jeszcze jeden kontrakcik i zobaczymy, co tutaj dostaniemy. Też gruby, bo wydajemy na ten kontrakt 6200 i po prostu zamaszmy sobie tutaj ten dół i zobaczymy, co tutaj dostaniemy. Trzymajcie kciuki, zobaczmy. Butterfly chyba jakiś. Ojej, 4800. Dobra, ja nie chcę tego przegrać. Uważam, że i tak mamy 9 koła na koncie, plus mamy dużo golda, więc powyżej dyszki na spokojnie byśmy mieli. Także co, widzowie, dzięki Wam za oglądanie, my się widzimy w kolejnych. No i na razie.